Takimi umiejętnościami popisywali się artylerzyści z Sulechowa i Węgorzewa. Pokaz przygotowano z myślą o młodzieży biorącej udział w święcie wojsk rakietowych i artylerii.
Jest to związane z patronką naszą, świętą Barbarą. Wiadomo, że czwartego to, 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 to imieniny Barbary, więc jest to patronka wszystkich ludzi związanych z materiałami wybuchowymi, nie tylko górników, ale również artylerzystów. Myślę, że i saperzy też w jakimś stopniu partycypują w tym święcie. No ale przyjęło się to, że święto czwartego grudnia jest obchodzone jako święto wojsk rakietowych i artylerii właśnie.
Gościem uroczystości w Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia był pułkownik Jarosław Kraszewski, który oprócz życzeń mówił o wyzwaniach stojących przed wojskami rakietowymi.
Realizujemy pięć programów operacyjnych na łączną kwotę około czternastu miliardów złotych. Te programy operacyjne to całkowita modernizacja sprzętu wojsk rakietowych i artylerii. Realizujemy w tej chwili badania eksploatacyjno-wojskowe krabów. W pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku rozpoczniemy takie same badania z moździerzem stu dwudziestomilimetrowym o kryptonimie Rak. Jest to najnowocześniejszy moździerz na świecie, śmiało można tego, tak, takiego stwierdzenia użyć.
Wojska rakietowe i artyleria to trzon ogniowy wojsk lądowych. Artylerzyści w centrum doskonalą swoje umiejętności zarówno podczas zajęć, jak i ćwiczeń.
Obecnie podstawowym zadaniem moim jest szkolenie Służby Przygotowawczej Narodowych Sił Rezerwowych. Żołnierze, prowadzę zajęcia z żołnierzami pracy bojowej na sprzęcie. Są to zajęcia, które poprzedzone są budową sprzętu, czyli taką podstawą, bazą, którą, na której żołnierze poznają tą budowę.
Zainteresowanie służbą w wojskach rakietowych nie słabnie. Co roku setki elewów rozpoczynają służbę przygotowawczą.
Pierwsze trzy miesiące, które byliśmy, mieliśmy szkolenie podstawowe, czyli głównie to musztra, później zajęcia na poligonie, a po trzech miesiącach przeszliśmy na specjalizację. Każda specjalizacja ma inną, zostaliśmy rozdzieleni, przeszliśmy na różne kompanie. Teraz moją obsługą, moją specjalizacją w tym momencie jest obsługa wyrzutni artyleryjskiej, czyli R M siedemdziesiąt, W R czterdzieści Langusta lub B M dwadzieścia jeden.
Święto Wojsk Rakietowych potrwa dwa dni. Po uroczystościach w jednostce zaplanowano także ćwiczenia i pokazy na toruńskim poligonie.